Cześć, witam Was dzisiaj w tagu. Będzie to tag Winterlicious, do którego zatagowała mnie Paulinka z kanału Miss PK Project, za co jej bardzo dziękuję. I przechodzimy od razu do pytań. Ulubiony zimowy lakier do paznokci. Na pewno będzie to lakier z Essie Recessionista, dlatego że ja go mam teraz na paznokciach. To jest taki lakier, który ja już w tamtym roku nosiłam właśnie w takim okresie jesienno-zimowym. Bardzo mi się podoba. To jest taki ciemny kolor, jak widać, ale on nie jest taki, to nie jest czarny kolor, on jest taki jakby bordowo, trochę jakby fioletowy, jakby taki burgund, taki brudny kolor trochę jest bardzo ciekawy, bardzo ładny. Ja go właśnie bardzo lubię, dlatego że nie jest czarny, a jest takim ciemnym kolorem. Dla mnie takie kolory są bardzo eleganckie, ja bardzo lubię takie ciemne kolory na paznokciach. Także to jest jeden z moich ulubionych. Chociaż widzę, że już go nie ma ostatnio w szafie Essie, także nie wiem, to chyba była jakaś limitowana edycja i nie wiem, ale tak mi się podoba, że jak mi się skończy, chętnie bym go kupiła ponownie, no ale nie wiem, zobaczymy. I drugi lakier wzięłam, to jest Essie Mademoiselle. Ja w tamtym roku, pamiętam zimą, miałam taki okres, kiedy bardzo lubiłam takie bardzo delikatne, takie prawie że naturalne paznokcie, które właśnie tak bardzo ładnie wyglądają, tak delikatnie, ale też elegancko. I używałam wtedy lakieru z OPI, to był Bubble Bath chyba, z tego co pamiętam. I on był takim odpowiednikiem lakieru właśnie z Essie. I powiem szczerze, że tamten chyba bardziej mi się trochę podobał. On był taki bardziej kryjący, taki bardziej różowy. Z tego co w ogóle widziałam w szafach z Essie w Superfarmie. Ten kolor Mademoiselle w ogóle ma dwa różne odcienie. Jeden jest taki bardziej jakby beżowy, a drugi jest taki bardziej różowy. I mnie się niestety trafił ten bardziej taki beżowy. Może tamten drugi byłby lepszy, nie wiem. W każdym razie uważajcie na to, jak kupujecie i myślę, że w tym roku też przyjdzie taki okres, kiedy właśnie będę miała ochotę na takie jasne lakiery, także na pewno takie ciemne, chociaż to jest właśnie mój ulubiony lakier ostatnimi czasy, a ten myślę, że na pewno też wrócę do takich jasnych lakierów. Ulubiony zimowy produkt do ust. To będą na pewno, słuchajcie, moje balsamy do ust. Ja mam tutaj różne i to jest produkt, bez którego ja się po prostu nie potrafię obyć. Ja zawsze mam jakiś, czy to w torebce, w domu się smaruję, po prostu zawsze ze sobą mam jakiś balsam do ust, używam je pod pomadki same. Ja tak naprawdę balsam do ust to jest u mnie taka podstawa. Ja potrafię nie użyć pomadki, ale balsamu do ust muszę użyć zawsze, także zawsze mam jakiś przy sobie i mam różne. Także to jest na pewno to, bo jeżeli chodzi o pomadki, to tak naprawdę ja używam tych samych kolorów co latem, wiosną, jesienią, zimą, także no nie ma za bardzo co pokazywać, ja nie mam jakichś takich specjalnych kolorów na zimę, ale na pewno są to balsamy do ust. Najczęściej noszona w zimie część garderoby i będzie to na pewno mój sweter, najgrubszy sweter jaki mam, który noszę tylko zimą, dlatego że jest tak ciepły, że kiedy indziej to po prostu byłoby mi w nim za gorąco. To jest taki szary sweter, którego oczywiście Wam nie pokażę, bo nie mam jak. To jest taki długi sweter z kieszeniami, z takim paskiem i on ma taki jeszcze kołnierz tutaj do tego. To jest sweter ze Splita. On jest naprawdę bardzo gruby, jest wełniany i ja go naprawdę noszę tylko zimą. Jest po prostu rewelacyjny, dlatego że jest mi w nim tak ciepło, jest tak fajny, że uwielbiam ten sweter. Druga rzecz to jest kurtka. Ja mam taką czarną kurtkę, niestety nie zapięłam jej, więc nie wiem, jak ja Wam ją pokażę. W ogóle tego pewnie nie będzie widać, bo jest czarna. Ona jest taka pikowana.
Jest gruba, jest taka w ogóle długa, także no, zimą ja noszę tylko tę kurtkę, dlatego że jest mi po prostu w niej ciepło. Ja nie rozumiem za bardzo, jak można nosić jakieś takie krótkie kurteczki. Ja po prostu jak ja widzę, to jest mi od razu zimno. Ja lubię, jak mi jest ciepło w pupę po prostu i ja wiem, że w tej kurtce jest mi ciepło, dlatego mam takie wrażenie, że zima nie jest aż tak straszna, dlatego że mam ciepłą kurtkę, w której mogę chodzić i jest bardzo fajna i bardzo ją lubię, także to to. Ulubione zimowe akcesoria. I pokażę Wam czapkę. To jest moja ulubiona czapka. Kupiłam ją już chyba rok albo 2 lata temu i cały czas z nią chodzę. Nie wymieniam jej na żadną inną, dlatego że ta moim zdaniem jest super. No taka zwykła czarna czapka, wełniana. Też ją kupiłam w Mango, pamiętam. Ale powiem szczerze, że ja ją bardzo lubię, dlatego że wydaje mi się, że tak, całkiem nieźle w niej wyglądam. Ona jest w ogóle bardzo ciepła. Jest taka luźna przede wszystkim, to nie jest taka opięta czapka. Ja mam wrażenie, że ja nie popsuję sobie na przykład fryzury, jak ja ją zakładam. Ona jest taka właśnie rozciągliwa, ale i nie jest właśnie taka opięta na głowie, ale jest ciepła, także ja ją bardzo lubię, jest taka fajna, luźna, także to jest moja ulubiona czapka i nie wymienię jej po prostu, póki się nie podrze na żadną inną. Ulubiony zapach świeczki olejku. I tak, ja w tamtym roku, nie podam Wam niestety nazwy, ale miałam tutaj taką świeczkę, paliłam ją właśnie w takim lampionie. To jest świeczka z Yankee Candle, ale ja niestety nie pamiętam nazwy. Piękny miała zapach, ja tutaj mam jeszcze taką resztkę, bo jej nie wygrzebałam. Piękny miała zapach taki jakby imbir, jakby takie przyprawy, jakby cynamon może, no pięknie pachniała i tej świeczki niestety już nie ma. To była chyba taka edycja właśnie na święta w tamtym roku. A w tym roku myślę, że będzie to zapach Honey and Spice, dlatego że szukałam czegoś takiego na święta nie za bardzo duszącego i takiego, co będzie mi odpowiadało zapachem. Ten mi się wydał najsensowniejszy, dlatego myślę, że w tym roku to będzie ten zapach. A oprócz tego jeszcze myślę, że będzie to November Rain. Też ostatnio zakupiłam i bardzo mi się podoba ten zapach. Ulubiony świąteczny film. Tutaj mam problem tak naprawdę, bo ja za bardzo telewizji nie oglądam. Rzadko kiedy mam okazję tak naprawdę też usiąść po prostu i od początku do końca obejrzeć film. Kiedyś to tak bywało, ale nie mam chyba też takiego swojego ulubionego filmu na święta, także ciężko mi jest coś wybrać. Na pewno z tym okresem bardzo kojarzy mi się Dziennik Bridget Jones. Pewnie dlatego, że właśnie dzieje się też w takim okresie świątecznym. Pewnie dlatego, ale nie jest to jakoś mój ulubiony film tak naprawdę. Film, który lubię, to na pewno to jest Bad Santa. Taki bardzo zabawny dla mnie film o takim zupełnie innym Mikołaju, o którym myślimy pewnie wszyscy, także fajny. I pewnie Holiday. Holiday to jest taka romantyczna historia bardziej, też taka pozytywna, taka miła do obejrzenia. Tak, także to to. Ulubiona świąteczna piosenka. Będzie to One Last Christmas. Ja wiem, że pewnie wiele <laughs> osób się teraz będzie śmiało, ale dla mnie ta piosenka jest po prostu przezabawna. Jak ja ją słyszę, to ja się zawsze uśmiecham. Nie dość, że jest właśnie taka Pasuje się świetnie po prostu w taki okres świąteczny. Do tego jest tak kiczowata po prostu, że aż śmieszna. Mnie naprawdę to strasznie bawi, ja jej mogę słuchać non-stop. Ten tekst po prostu jest no przezabawny dla mnie, dlatego uwielbiam tę piosenkę. Oprócz tego jeszcze Mariah Carey, All I Want for Christmas is You, ale to pewnie każdy lubi. Ja w ogóle lubię te wszystkie takie amerykańskie piosenki na święta. One są takie bardzo pozytywne i tak się czuję właśnie to, że idą święta, dlatego ja ich bardzo lubię właśnie słuchać w takim okresie przedświątecznym. Ulubiona zimowa potrawa? I myślę, że będą to pierogi mojej mamy, pierogi z kapustą i grzybami. Moja mama robi tylko te pierogi na Wigilię i potem jemy je jeszcze trochę jakiś czas po Wigilii, ale to jest po prostu najlepsza rzecz chyba na świecie i ja po prostu je uwielbiam. Ja zawsze czekam na właśnie Wigilię, żeby móc zjeść te pierogi, bo są po prostu przepyszne i najbardziej je lubię i myślę, że to jest to, jak chodzi o zimową potrawę, to to, ponieważ właśnie jemy ją tylko raz do roku, a moja mama robi najlepsze pierogi na świecie, także to na pewno to. Co jest na pierwszym miejscu na Twojej świątecznej liście? To na pewno będzie prezent dla mojego męża. Chciałabym mu zrobić jakąś niespodziankę, ale tak, tak trudno jest znaleźć coś dla mężczyzny, który wszystko ma, nic mu nie potrzeba, a nawet jeżeli coś mu potrzeba, to przekracza to na pewno mój budżet, żeby zrobić mu taki zakup, także ja nie wiem, ja mam naprawdę ogromny problem, żeby znaleźć jakiś fajny prezent, żeby to było fajne i żeby było niespodzianką. Także nie wiem, jak Wy sobie z tym radzicie. Ja po prostu chciała strasznie mu coś wymyśleć takiego fajnego. Nie wiem, czy dam radę, tak jak mówię, on po prostu wszystko ma i jakoś tak bardzo ciężko znaleźć coś w ogóle dla mężczyzny, no ale zobaczymy, postaram się. A jeżeli chodzi o mnie, to ja na swojej liście na pierwszym miejscu mam statyw. <laughs> Chciałabym się w końcu dorobić statywu, żeby móc jakoś sensownie nagrywać te filmy i na razie to jest taka właśnie domowa konstrukcja, więc możecie sobie wyobrazić, jak to wygląda. Chciałabym właśnie dobry statyw, bo w ogóle mam taki plan i takie postanowienie noworoczne. Chciałabym Wam nagrać w końcu jakiś outfit albo get ready with me. Chciałabym właśnie nagrać taki film, a bez statywu niestety nie poradzę sobie, więc nie wiem. No zobaczymy, jak wyjdzie. W każdym razie to jest taka rzecz na pierwszym miejscu dla mnie. Jakie są Twoje plany na święta? My święta spędzamy rodzinnie, więc plany są tak naprawdę tak jak co roku. Jedziemy do rodziców, pojedziemy na pewno też do mojego brata, żeby posiedzieć trochę z nimi, z jego rodziną. Na pewno będziemy spędzali ten czas po prostu rodzinnie, będziemy, nie wiem, siedzieć, rozmawiać, jeść, cieszyć się prezentami i wszystkim. Także to na pewno będą rodzinne święta. I tak, i w zasadzie to już wszystkie pytania. Mam nadzieję, że tak Wam się podobało. Mnie się bardzo podobało, także mam nadzieję, że Wy też się dobrze bawiliście. Jeszcze raz dziękuję Paulince za otagowanie. I ja się z Wami żegnam już i zapraszam do kolejnych filmów. Pa!